Hello YouTube! Dzisiaj nie w pionie, a w poziomie. Sprawdzam, czy nadajemy. Jak tam nastroje piątkowe? Nawet dzisiaj przez chwilę w Wawie był, powiem Wam, o, jesteśmy. Słońce było. Dobra, widzę swoją twarz. Idę po kawkę i tak chciałam się do Was odezwać piątkowo. Pogadać, przywitać się. No bo był dość fajny odzew po wczorajszym live'ie. Maseczka, nie wiem, czy Wam się spodobała, ale chyba tak. Mi się spodobała i powiem Wam, że później po tym live'ie fajnie się nawet podkład trzymał na niej, więc spoko. Idę sobie wziąć kawę. Zrobiłam. Z tyłu. Co tam, Dziędosiu? Co słychać? Właśnie Ciebie bym chyba... Nie wiem, czy Ciebie to by było widać. Ale teraz trzeba przesunąć. O, tutaj. Jinek się przywita. Cześć, Jin. <laughs> No pięknie. Słuchajcie, tak się... O Jezus. Dzisiaj to jest total spontan i w ogóle powiem Wam szczerze, że chciałam po prostu zobaczyć, odpalić, bo szczerze mówiąc nie chce mi się kręcić vloga. Wczoraj dla Was vloga kręciłam i on się ukaże jutro. No, bo tak, że tak powiem, słabo ogólnie i nie wiem, ten live prawdopodobnie nie zostanie na kanale, bo to jest tylko taka, że tak powiem, tak się tylko chciałam odezwać, spytać, czy ktoś jest, ale najczęściej nikogo nie ma o tej porze. To jest piątek, wszyscy na zakupy. Myślałam nawet, żeby dzisiaj zrobić takiego live'a, co, skopowałaś kołdrę? No, zaraz Ci poprawię. Myślałam, żeby, wiecie, nawet w sklepie coś sobie, nie wiem, w Biedronce, bo byłam, akurat robiłam zakupy i uległam. Słuchajcie, tak mi się chciało czegoś czekoladowego, brak magnezu, te dni. Patrzcie, ale to jest pyszne. I tu jest mos taki kakaowy. Już prawie zjadłam całe.
Chciałam wziąć czekoladę dużą, ale sobie pomyślałam, no bo czekolady większe to tańsze niż to. Ale mówię, nie, nie, trzeba wziąć mniejsze, droższe, będzie, wiecie, bardziej odczuwalne, ale zjem tego mniej. No i w konsekwencji dla mnie będzie to lepiej. Światło chyba tu za mało światła jest. Dobra, to tak się chciałam odezwać. Kto jest, to życzę miłego weekendu. Jutro zobaczycie vloga, później kosmetyczny filmik. Powiem Wam szczerze, że teraz mi jest łatwiej się odezwać, po prostu na żywo coś pogadać niż nakręcić vloga, bo wszystko tak się zmienia szybko, że powiem Wam, że to, co powiedziałam wczoraj we vlogu, chciałabym już Wam teraz powiedzieć na przykład na żywo, ale to nie ma sensu, bo tam większy zamysł, tak? Dzięki, miłego weekendu wzajemnie. Dobra, nawet nie wiem, ile gadam. Tutaj nigdy nie widać, ile ja gadam. Także co, Ginusiu? Co, Ginusiu? Moje szczęście. Dobra. No to tak, po prostu tylko chciałam zobaczyć, kto jest, życzyć miłego weekendu. Nie będę się powtarzać i tego. O, hej! Ja nie wiem, 50 Tuska? Nie wiem. Tuska to jest pewnie od imienia albo od Tuska. Ciekawe to jest, czy to jest od nazwiska, czy to jest nick, czy od imienia. Miłego dnia. Miłego dnia. I tyle. Widziałam, że ten wczorajszy, powtórzę się, ten wczorajszy live ogólnie Wam się spodobał. W ogóle nawet dzisiaj myślałam też, żeby zrobić maseczkę sobie, ale powiem Wam, że nie mam nastroju, bo trochę takie niefajne rzeczy się podziałały, na które tak naprawdę no ja nie mam wpływu, ale to zawsze, wiecie, w rodzinie jak coś się dzieje, to nie jest za wesoło. Ale to, co mówię, że live'y mi się podobają, bo mogę z Wami pogadać, możemy potestować różne rzeczy, możemy iść na zakupy. Właśnie nie wiem, jakby to działało, bo mogłabym wziąć kamerkę, chodzić, wiecie, to tak jak vlog, tak? Po prostu mam chwilę, odpalam i się odzywam do Was. Tylko właśnie zawsze problem jest, że trzeba trzymać kamerę, tak?
Fajnie by było mieć taką kamerę na oczy, jak okulary i żebym mogła pokazywać, tak, albo na siebie, albo na otoczenie. I zastanawiam się, jakby to było w sklepie czy coś, ale naprawdę to wypróbuję, bo to mnie korci. To by była fajna zabawa zrobić coś takiego, ale właśnie teraz mi jest tak wygodniej po prostu chwilę do Was pogadać na takim live'ie, bo vlogi, wiecie, filmy ja uwielbiam składać, ale to zawsze jest tak, że ja kręcę, tak, ten materiał, a później go trzeba obrobić, czyli trzeba zobaczyć, co wyciąć, żeby się coś nie powtarzało albo powtarzało, żeby były fajne przejścia, czasami muzyka, czasami coś, no to dużo czasu to zajmuje. A live to jest live, tak? Ale ja lubię kręcić film, natomiast teraz tak naprawdę mi się ten live spodobał i na przykład ulubieńców, po co kręcić, siadać, ustawiać to wszystko, jak po prostu mogę, nie wiem, wyjąć rzeczy, pokazać Wam, pogadać i tyle. I nawet ktoś od razu może coś powiedzieć, czy coś miał, czy się sprawdziło, czy nie, albo denko. Właśnie nawet myślałam, żeby denko, ale nie chce mi się, szczerze mówiąc. Chciało mi się tak po prostu odezwać, hello, miłego weekendu i tyle. Więc super, cieszę się, że jesteście moi dwóch widzów, których znam, którzy się przywitali i mega się cieszę. I tego live'a nie będę zapisywać, słuchajcie, bo live'y to są live'y. A tamten live został zapisany, spodobał Wam się, o szok. Ale no właśnie, bo to była taka recenzja maseczki, więc dlatego zostanie. A to jest taki po prostu live piątkowy. Nie wiem, jak się czujecie po prostu, ale ta pogoda, powiem Wam, że ścina z nóg ludzi w ogóle. Naprawdę. Nie to, żebym jakoś się nawet słabo czuła, czy coś, ale ogólnie tak jakoś. To piję kawę. Z tego wychodzi, że to ja zawsze piję kawę. No ale tak jest, słuchajcie. I to nie ma znaczenia, ja mogę przed snem nawet wypić kawę i będę spała jak kamień, więc kto tak ma, to łapka w górę. Dobra. No i co tutaj ta moja mordunia? A ona, słuchajcie, nie, o teraz to już nie zobaczycie dżinek, ona tutaj mordunię trzymała. O, tu trzyma mordunię, a nie wiecie dlaczego. To nawet nie chodzi o, tak? Może się jakoś obniżymy, co, Jean?
Pogadasz? Poczekajcie. Możemy jakoś... No tutaj sporo jest kombinacji, powiem Wam. Ups! Zjechaliśmy teraz do poziomu Gina. Tak? Jean? Widać Cię? Tutaj mamy kabelki, nie kabelki. Kto jest tu takim smutnym? No, jeszcze niżej musimy zjechać do tego Gina. Ale ona tak ma na tym. O Jezus, teraz ja się muszę zniżyć do niej. Nie bo ona lubi kawę, słuchajcie. Nie dosyć, że ziarenka, jak ja robię kawę, to ona też, ja jej zawsze zostawiam na dnie, tak? Jezus, co myśmy tu zrobiły? Nie wiem. Gina. Nie widać ciebie, nie widać mnie. Jest git. Tak? Ginek. Także no nie ogarniam dzisiaj tego w ogóle. No nie chcę przerwać transmisji. Już nacisnęłam coś, co nie... Anuluj, tak? Dobra. No i ciebie nie widać. O, teraz widać Gina, tak? I pokazujesz na kawę. No, dobra. Słuchajcie, macie, kto ma jeszcze choinkę? O, widzicie? I ona teraz będzie do kawy zaglądać. Kto ma choinkę? Jeszcze. Zobaczcie, jak ona się wywinęła w ogóle. No bo ona się już prawie że ususzyła. Ale teraz tak najbardziej intensywnie pachnie. Ja wcześniej tak nie czułam w ogóle, żeby ona tak pachniała. O, to jest moja towarzyszka do kawy, <laughs> tak? Nie dosyć, że jak kawa się mieli, to ona ziarenko chce, pięknie chrupie, to i kawę też wypije. Dobra, to żegnamy się. Tak, czy nie? Będziemy się żegnać. Życzymy Wam miłego weekendu. Słuchajcie, może się jeszcze odsuniemy Gina, to będziecie widać całą... O, jak ona się non-stop oblizuje, słuchajcie. <laughs> Tak? No. O, no. Tak. Także życzymy Wam miłego weekendu. Nie wiem, kto ma jakieś fajne plany weekendowe. Gina ma plany. My to mamy zawsze plany jakieś, słuchajcie, może...
No dobra, nie chcecie gadać. Nie wiem, myślałam, że może o czymś jeszcze pogadamy, ale chyba wszyscy zakręceni, bo to piątek. Jestem właśnie ciekawa, jaka pogoda jest u Was. Gina, jaka jest pogoda u nas? Przez chwilę u nas było słońce i naprawdę było fajnie. W ogóle jest ogólnie jest ciepło. Serio, ciepło. Taki mamy klimat, ale no jeszcze trochę mam tej kawy. Nie wypijesz mi pół kubka, Gina. Ale ciemno, szaro i ponuro. W Warszawie tak samo. Teraz jest ciemno, szaro, ponuro, deszczowo i w ogóle mega <gasps> świeci słonko. U nas przez chwilę świeciło i naprawdę było przyjemnie, tak dosłownie wiosennie, że byłam na zakupach w Biedrze. Boże, tutaj ta moja Biedronka, słuchajcie, to jest jakaś porażka. Ja po prostu no, nie mogę się przyzwyczaić do tej Biedronki, bo tutaj ta Biedronka ponoć jest najbardziej, wiecie, taka, gdzie jest największy przemiał jest ludzi i ona robi największe obroty. To jest taki punkt, nie, to jest magiczny jakiś punkt. Ona ani nie jest w jakimś, wiecie, no blisko centrum, no powiedzmy, no nie będę Was namierzać, znaczy nie będę mówiła Wam dokładnie tak, gdzie, ale słuchajcie, po prostu ja się dziwię. To znaczy, no wokół nie ma ani Lidla, jest ona jedna i nie ma takiego, wiecie, jakiegoś Carrefoura, takiego samu, super samu i dlatego ona tak bije po prostu, wiecie, ale o której porze byście nie weszli, to po prostu człowiek na człowieku, a ona nie jest za duża. I owoce, tam czy jakieś zgniłe czy coś, to naprawdę trzeba przebierać, oglądać. Tam ci ludzie łapią po prostu wszystko. Serio. I ja czasami po prostu się wkurzam i wolę jechać w moje stare rejony do Biedronki jednej, drugiej, trzeciej, które tam mam i po prostu sobie wchodzę na luzaka, aż po prostu, wiecie, <laughs> chyba teraz się nie dziwię, dlaczego nie bez powodu mówiłam, że u mnie na wsi, no. Że wcześniej to były rejony właśnie takie, no gdzie, wiecie, no w Biedronce o pewnych godzinach, no to jest więcej ludzi, czy nie, a tutaj po prostu O której bym nie poszła. I tam naprawdę, żeby kupić jakiegoś fajnego owoca, czy w ogóle coś fajnego, to naprawdę trzeba się przebijać. No dosłownie, serio, ja jestem wychowana w PRL-u, ale ja nie pamiętam w ogóle takich akcji, tak jak tutaj w tej Biedronce się dzieje. Serio. I dlatego myślałam, że któregoś razu zrobię Wam live'a z tej Biedronki, bo dla mnie to jest jakiś fenomen. Fenomen, rozumiemy się? Więc no... A, tobie miałam dać, ale ja jeszcze mam. Więc i do czego wracam? I po prostu zagotowałam się. A ja noszę czapkę, ja jeszcze nie zdejmuję czapki, bo to jest chwila, moment, wiecie, tu się spocicie, tu was zawieje. To dosłownie wyszłam ugotowana i dlatego to jest tak łatwo się właśnie przeziębić. Słuchajcie, o, widzicie? I ona, o, do kawy pokazuje, żebym czasami nie zapomniała, że jej tam dać. Dobra, to ten kocyk, który robi Gina, to jest mój, to jest twój. To jest jej magiczne kółko. Mówiłam Wam o tym kółku. Jezu, zobaczcie, jak ona je pogryzła. I to pogryzione to jest zjedzone. Mówiłam Wam. To jest niemiecka zabawka, którą już nawet u nas w sklepach zoologicznych nie chce się sprowadzać. Tylko w sklepie internetowym po prostu zamawiam. No, a to jest twój kocyk. Dobra, słuchajcie, to fajnie, że tym razem były dwie osoby na live'ie, dwóch moich widzów. Dziękuję. No i trzymajcie się. Widzimy się jutro we vlogu. Kto będzie jutro? Także nie dajcie się tej szarej, ponurej pogodzie. Nie zapisuję tego live'a, bo to był live. I jeżeli po prostu chcielibyście więcej takich live'ów, ja następny live to już bardziej przemyślę, ten to jest zupełnie nieprzemyślany, po prostu chciałam zobaczyć właśnie, bo chciałam Ginę, muszę to jakoś, wiecie, rozkminić, bo nie wiem, jak tutaj wrzucać jakieś tam screeny, żebyście widzieli, jak o czymś coś tam chcę Wam pokazać, powiedzieć, poruszyć jakiś temat albo coś pokazać, więc to jeszcze nie rozkminiam, to jest taki roboczy live i ja go nie zapisuję, to znaczy live'y się zapisują, po prostu one się zapisują, a ode mnie zależy, czy on się jakby zrobi publiczny, czy nie i na ile, i to już można, że tak powiem, ustawić sobie, nie?
Ale to ja po prostu sobie tak włączyłam. Chciałam, kogo spotkam, to pożyczyć miłego weekendu. Dam Wam odpocząć w weekend ode mnie. No i a jutro się ukaże vlog, którego zresztą wczoraj kręciłam, złożyłam i dzisiaj miałam go wrzucić, ale pomyślałam, dobra, to się odezwę, bo coś tam podziumdziam, a vloga sobie zobaczycie jutro. Tak, Jean? To żegnamy się? Pokazała język. Nie wiem, co to oznacza. I jak ładnie siedzisz. A ja nie potrafię cię tak pokazać, że ty tu taka ładna, grzeczna jesteś. Tak teraz ładnie usiadł. <laughs> O, Jean. To jest Jean nadaje, tak? Gina nadaje. Tutaj widzisz siebie? Ginuś, widzisz? Ona czasami potrafi spojrzeć tak w kamerę. Kto tutaj jest? Jean? Halo, piesku. <laughs> Daj łapę. Pięknie. Druga. Pięknie. Piątka. A i jeszcze ona umie coś takiego. Daj nosa. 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 Nie łapeczkę, nosa. Nos. Pięknie. <laughs> Pięknie. A waruj. Waruj. No widzicie? Wszystko zrobi za kawę. <laughs> Tak? Pięknie. No już, zaraz ci paniusia da. A nie może za dużo. Właśnie muszę z nią iść na wściekliznę. Ale ostatnio jak byłyśmy u weterynarza, to pani weterynarz powiedziała, że właściwie tylko prawo nakazuje, że trzeba co roku szczepić psy na wściekliznę. A tak naprawdę te szczepionki są już tak jakby przedłużają ten okres, że tak naprawdę można by było spokojnie co 2 lata szczepić psa na wściekliznę. Ale to tylko po prostu prawo tak nakazuje. Proszę bardzo. Pani się napije. A tą piankę najlepszą zlizuję. Pod moim słynnym filmem pestka awokado, nie pestka awokado, a może i pestka awokado, albo coś jak deser z jabłkiem. I też nagrałam vloga, gdzie Gina wylizywała coś, to ktoś, o Boże, pies wylizuje szklanka, później ty pijesz czy coś takiego. Serio? No to co, nie myjecie tych kubków, szklanek? Ja mam zmywarkę do tego, więc to tak jest wyparzone, że Mój pies, a sobie pomyślcie, że takie kubki przyjeżdżają z Chin czy skądś, to tam szczury mogły latać i ludzie dotykali nie wiadomo jakiej choroby i co. Wiadomo, że to się myje, wyparza. Po prostu ludzie czasami, wiecie co, no pięknie. A Gina to robi po prostu wstępne pranie. I później to idzie do zmywarki. Ekologia! Ludzie, ekologia. Proszę bardzo. Piękne. To jest ekologiczne, naturalne mycie wstępne. Okej? No. To my się żegnamy, tak? Życzymy Wam miłego weekendu. Bez względu jaka pogoda jest, słuchajcie, nie dajcie się. Jeszcze trochę, już powoli przybywa tego dnia i tego słońca Wam życzę, ale słonko nosimy w sobie, pamiętajcie. No, to żegnamy się. Pokażesz się jeszcze? My się nie możemy pożegnać. No. To dzięki jeszcze raz, kto był na live'ie. Miłego weekendu. Nie będę Was już zamęczać w weekendy. Jutro się ukaże vlog. No i w przyszłym tygodniu też będzie jakiś live, ale już tematyczny i nie będę się tak, że tak powiem, wiecie. Dzisiaj to jest totalnie, w ogóle totalnie nie wiem, po co to odpaliłam i po co gadam. Czułam taką potrzebę, bo miałam w zamiarze kręcić vloga, ale pomyślałam, że nie chce mi się na siłę robić vloga, mogę sobie tak pogadać. Fajnie by było, jakbyście napisali, czy są jakieś godziny, pewnie wieczorne najlepsze. W nocy to się śpi, ludzie, nabiera się energii. Ale z drugiej strony, no to wiecie, jednemu może pasować o tej, drugiemu o tej. Ja zawsze mogę takiego live'a zapisać, tak? Ale live'y mogą być długie i niekoniecznie będę je zapisywać, więc jakbyście mogli pod live'em ostatnim napisać, czy macie jakieś prośby, o której, czy chcielibyście takiego live'a. No. Ale to tylko ci, którzy to widzą, no, bo ja nie zapisuję live'ów. Dobra, dzięki, że byliście. Nie zawracam Wam już głowy, bo po prostu tak sobie chciałam pogadać. Piątek, piątunio, to jest najważniejsze, tego się trzymajmy. A pogoda, słuchajcie, mamy w sercu muza, spacer, kawa, czekolada. I jedziemy z tym, nie dajcie się. Widzimy się jutro we vlogu. No. Nara. Dżinek. O. Nie, już ktoś tam stuknął. To jest, widzicie, jaki czujny dżin. Kto tam?
Jakiego mam obrońca? Jak się najeżyła. Ona ma taką skóreczkę. A facetów nie znosi. Serio. Znaczy, nie to, że się rzuca, ale strasznie jest taka wycofana i taka... No. To... O. Teraz się widzi w lustrze. Ona się przygląda czasami, wiecie? Szczególnie jak jej założę kurteczkę. <laughs> No, przyjdziesz tu? No. To kończymy, tak? To na razie trzymajcie się zdrowo. Zdrowie najważniejsze, serio. Pa, widzimy się niedługo. A jutro we vlogu, jak chcecie. Na razie. Pierwsze, jak tutaj robimy. Patrzcie, jakie skupienie. Prosto prawie w kamerę. Tutaj. Czy na pewno chcesz? Nie wiem, czy na pewno, ale skończymy.